Wieczorek przy mikrofonie. Wieczorek przy mikrofonie. Tym razem zagościliśmy w progu klubu sportowego Cisowianka Drzewce. Jesteśmy tutaj z tego powodu, że ten klub otrzymał bardzo duże wsparcie. Nie tylko od miasta Nałęczów, ale szczególnie od Nałęczów Zdrój, czyli producenta wspaniałej wody Cisowianka. Od dwóch tygodni sponsor dopilnowuje, żeby tu się dużo działo. Podpisana umowa, współpraca, bardzo duże plany, o którym, o których się dowiecie za moment w moim programie, ale też turniej dziecięcy. Turniej dziecięcy, gdzie promowana jest młodzież, gdzie mamy nadzieję zostanie wychowany nowy Lewandowski, a może inne wielkie postacie polskiego futbolu. Wieczorek przy mikrofonie, zapraszam do obejrzenia programu.
Pozyskanie takiego sponsora jak Cisowianka daje pewną gwarancję, że ten rozwój nie będzie w żaden sposób zagrożony i będzie bardzo dynamiczny. Z drugiej strony tak duży zakład jak Cisowianka, który od wielu lat funkcjonuje w lokalnej społeczności, podpisując ten list intencyjny i umowę sponsorską z klubem w Drzewcach, umacnia swój pozytywny wizerunek i relacje ze społecznością lokalną, co też myślę jest bardzo ważnym argumentem dla, dla zakładu. Sponsor wiodący, tytularny, to jest marzenie każdego klubu sportowego. Sponsor, który też jest takim podmiotem stabilnym, lokalnym, współpracującym z lokalną społecznością. Myślę, że w przypadku klubu sportowego w Drzewcach sponsor wymarzony. Drużyna jest budowana na nowo, też część zawodników mamy nowych w tej drużynie. Moje nadzieje przede wszystkim są związane z tym, że ta drużyna ma takie dalekosiężne plany związane ze szkoleniem młodzieży, tak? I przede wszystkim młodzieży z terenu naszej gminy. I to jest też świetna informacja, że taki sponsor wspiera klub, który myśli perspektywicznie, tak? Że ta młodzież ma się gdzie rozwijać, ma gdzie przyjeżdżać na treningi, bo tutaj praktycznie każdego dnia oprócz zajęć drużyny seniorskiej są też zajęcia z grupami młodzieży, z dzieciakami. To boisko rzeczywiście tętni życiem. Ten klub tutaj, który się rozwija, nie jest jedynym klubem sportowym na terenie naszej gminy.
Co może też oznaczać, że, że te środki, którymi dysponujemy, będą jeszcze bardziej efektywnie wykorzystane. I w, i w tym samym klubie tutaj, w ramach sponsoringu Cisowianki, ale też te środki, które my przeznaczamy w innych drużynach, może będą jakieś dobre praktyki do skopiowania, do przeniesienia z klubu sportowego w Drzewcach do, do innych środowisk sportowych na terenie naszej gminy.
Sport jest związany z naszą gminą nie tylko z klubami sportowymi, ale generalnie rekonwalescencja po wszelkich urazach. Mamy kilka zakładów, które leczą sportowców i myślę, że ten kierunek, żeby rozwijać, żeby budować świadomość dbania o sport, o zdrowie, jest wspierana przez też lokalną firmę, jest no, chyba dobrym kierunkiem. Bardzo się z tego cieszymy, że udało się porozumieć, udało się stworzyć taką fajną aurę wokół tego klubu K S Drzewce. Jeżeli ktoś z nas dzisiaj uprawia sport, nawet rekreacyjnie, to wie, że bez dobrego sprzętu, bez przygotowania, bez bazy treningowej jest trudno cokolwiek osiągnąć. Dzisiaj wszyscy się zachowujemy jak profesjonaliści, chcemy mieć najlepszy sprzęt, oddzielną koszulkę dla kolarza, oddzielne buty do piłki nożnej, w związku z tym to wszystko kosztuje. Pozyskanie takiego sponsora, jakim jest Cisowianka, wydaje mi się, że stworzy olbrzymie warunki do rozwoju i obecnej kadry grającej główne mecze, ale też i dzieciaków, czyli stworzenie bazy treningowej, sprzętu dla dzieciaków. Jako gmina mamy pod naszymi skrzydłami wszystkie kluby sportowe, które działają na terenie właśnie naszej gminy i zawsze je wspieramy. Poza tym namawiamy do współzawodnictwa, do zawiązywania się w różnych stowarzyszeniach, aby pozyskiwać właśnie fundusze na rozwój tych działań sportowych.
Zobaczcie, co tu się dzieje. Naprawdę mnóstwo ludzi, wspaniały turniej. Promuje się młodzież, która, mam nadzieję, zastąpi kiedyś Roberta Lewandowskiego czy innych piłkarzy naszych drużyn seniorskich. Turniej rozpoczęty, dwanaście zespołów w różnej kategorii wiekowej. Zobaczcie, gotowe są puchary i niebawem, mam nadzieję, że z tej młodzieży będziemy bardzo zadowoleni, bo zastąpią piłkarzy, którzy niedługo skończą karierę. Myślałem, że wynik Barcelony z Bayernem Monachium osiem do dwóch to jest tak wyśrubowany wynik, który się nie powtórzy. Kochani, nieprawda. Ostatni mecz klubu sportowego Cisowianka Drzewce pokazało, że jest zupełnie inaczej.
Cisowianka Drzewce w meczu inaugurującym rozgrywki ligowe klasy A pokonała swego przeciwnika trzynaście zero. A teraz, jak widzicie, odbywa się turniej zaplecza, czyli młodzieży. Młodzieży, która jest urodzona poniżej dwutysięcznego roku, a teraz gra zespół, który jest urodzony powyżej dwutysięcznego roku, ale nie starszy niż dwa tysiące dwunasty. Kochani, mecz się rozgrywa, wspaniały turniej sponsorowany przez Cisowiankę, a my go obserwujemy i mamy nadzieję, że będą takie same emocje jak przy grze seniorów, gdzie było, przypominam, trzynaście zero. Spójrzcie, jak chłopaki grają. Może wśród nich jest nowy Lewandowski. I jest bramka! Brawo, brawo! To jest coś niesamowitego, jak młodzież gra i myślę, że to są e, przyszli następcy naszych dobrych, znakomitych piłkarzy, takich jak Lewandowski, czy Boniek, czy Lato, czy Szarmach, bo długo czekamy, żeby e, taka drużyna powstała jak w dwa tysiące, e, e, no właśnie, którym dwa tysiące roku mamy, a mamy lepszą drużynę z siedemdziesiątych lat, która wygrywała, czy z osiemdziesiątych z Bońkiem w osiemdziesiątym drugim. Mam nadzieję, że doczekam się, że będzie jeszcze szansa, żeby Mistrzostwo Świata polska drużyna zdobyła. Wieczorek przy mikrofonie na turnieju piłkarskim młodzieży. Oprócz gier, które odbywają się na boisku drużyn piłkarskich, e, oczywiście tutaj lokalna e, społeczność ma okazję pobawić się, skorzystać z atrakcji, które są dla dzieciaków, napić się chłodnej wody, bo ona dzisiaj jest bardzo potrzebna, dlatego że trzydzieści dwa stopnie w cieniu praktycznie, więc bez wody nie da się funkcjonować. Zobaczcie, warto tu przyjechać, warto się pobawić, warto wspierać klub sportowy Cisowianka Drzewce, tak żeby ta społeczność mogła mieć zadowolenie z przyszłych polskich piłkarzy, ale i z tego, że niedaleko mieści się takich zakładów, które produkują znakomitą wodę Cisowiankę. Wieczorek przy mikrofonie, relacja z dzisiejszego wydarzenia. Serdecznie zapraszamy, bo takich wydarzeń będzie więcej.
Ten pomysł narodził się tak naprawdę niedawno z racji na to, że miejscowi ludzie, bardzo młodzi, sympatyczni, którzy mają ciekawy pomysł na rozwój swojego klubu, niewielkiego, małego klubu, potrzebowali pomocy finansowej, bo dzisiaj bez pieniędzy niestety nie da się zorganizować przedsięwzięcia sportowego na jakimś W jakimś poziomie przyzwoitym. A że my jesteśmy stąd, nasz zakład mieści się w Drzewcach właśnie, więc my utożsamiamy się i z tą miejscową ludnością, i społeczeństwem, i z pomysłami, które się rodzą, więc bardzo się ucieszyliśmy, że jest taki pomysł w tym miejscu i chcemy go wspierać ze względu na to właśnie, że jesteśmy stąd, że rozumiemy te potrzeby i że tak fajna atmosfera, pozytywny, dobra energia płynie od ludzi, którzy ten pomysł mają i chcą go wcielić w życie, a my chcemy im pomóc.
To bardzo dobra inicjatywa. Ja uważam dokładnie tak samo jak pan, że wspieranie lokalnej społeczności, szczególnie jeżeli tak mocny zakład, tak mocna firma jest blisko, to jest bardzo dobre posunięcie. W drużynie zauważyłem, że chyba nawet pan ma swoich przedstawicieli firmy, chyba jeden czy dwóch piłkarzy, tak?
Tak, dwóch piłkarzy, jeden grał, drugi niestety nie mógł, bo jest po kontuzji. To jest też pokłosie tego, że sport był zawsze mocno obecny w naszym zakładzie i tak jak mówiłem, mieliśmy swoje rozgrywki, mieliśmy te rozgrywki cisowiankowe, gdzie chłopaki się ogrywali, grając później w takich lokalnych drużynach, więc siłą rzeczy tutaj pewno pojawią się i następni wraz z rozwojem klubu i, i, i większymi aspiracjami, bo nasi e, pracownicy grają też w innych lokalnych drużynach. Myślę, że przyjdzie czas, że ich e, reprezentacja będzie większa.
Kiedyś tutaj w Nałęczowie niedaleko była znakomita piłkarska drużyna kobieca. Nawet chyba, o ile dobrze pamiętam, zdobyły dziewczyny Mistrzostwo Polski. Czy takie same są aspiracje, jeżeli chodzi o Cisowiankę Drzewce, klub sportowy?
To między innymi aspiracje jak zawsze sportowe są obecne przy tego typu projektach i my im kibicujemy, ale jak gdyby pierwszoplanową takim zadaniem, które chcemy, żeby się wydarzyło, to jest zbudowanie infrastruktury technicznej takiej na poziomie trochę lepszym niż w tej chwili, bo jak widzi pan tutaj, ta infrastruktura wymaga inwestycji i my chcemy pomóc, żeby stworzyć tutaj z prawdziwego zdarzenia miejsce, obiekt sportowy, z którego będzie korzystała lokalna społeczność, ale generalnie myślimy o dzieciach. Dlatego przy okazji tej drużyny i, tym, i tych awansach, o których pan mówi, my bardzo mocno i, i mocno patrzymy i bardzo nam zależy na rozwoju szkółki piłkarskiej juniorów i młodzików.
No właśnie o to miałem pana zapytać, czy właśnie szkółka piłka, piłkarska będzie tak.
Juniorów i młodzików, tak. Zresztą widział, widział pan pięknie, tak, tak, może nawet to będzie, można nazwać akademią piłkarską, gdzie chcemy, żeby ci młodzi, młode dzieci, czy młodzi, młode osoby, bo nie tylko dzieci, miały gdzie się spotkać, miały profesjonalną opiekę trenerską, gdzie mogą poszerzać swoje umiejętności, a być może kiedyś któryś z nich znajdzie się tak wysoko, że będzie reprezentował może i nasz kraj.
Świetny pomysł.
Liczymy na to.
Bardzo tego serdecznie życzę. Moje ostatnie jeszcze pytanie, bo pan wspomniał, że Jest, w waszym zainteresowaniu jest polepszenie infrastruktury. Czy dobrze rozumiem, że Cisowianka czy, czy Nałęczów Zdrój, bo, bo to jest firma, czy ma w planach wybudowanie tutaj stadionu?
No, stadion to może bardzo duże słowo, tak? Ale chcemy, bo to, to wynika z konieczności, jaka się wiąże z awansem drużyny tej seniorskiej do wyższej klasy rozgrywkowej. Tam proceduralne wymagania P Z P N-u są większe. W tej chwili to wystarcza na A-klasę, którą jest, ale tak jak pan widzi po wyniku, ta drużyna spokojnie w, przy-, w przyszłym roku jest okręgówka, a w okręgówce już trzeba trochę, e, tak, te, te, nie ma te, te, to boisko i te, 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 to miejsce nie ma, nie, nie spełnia standardów, w jakich musi grać klasa okrę-, drużyna klasy okręgowej, więc chcemy krok po kroku poprawiać tą infrastrukturę, a może kiedyś dojdziemy do tego, że będziemy to nazywali stadionem.
Aspiracje ma duże i bardzo dobrze. Lepszy stadion. Klasa okręgowa.
Takie są zamierzenia i te, z tego się nie, nie, nie wycofujemy. Chcemy zrobić to naprawdę bardzo fajne miejsce, które wraz z naszym rozwojem będziemy wspierali, żeby ono było coraz ładniejsze, coraz bardziej profesjonalne, no i znaczące na mapie może nie tylko województwa.
Panowie, jak to się robi, że się pozyskuje takiego sponsora? Myślę, że nie jeden klub w Polsce by sobie życzył, żeby Cisowianka go wsparła.
No nie wiem, od tak.
Ot tak?
<laughs>
No może nie tak, no to, to taka była dłuższa, dłuższa rozmowa. Bardzo długo te rozmowy trwały. No, Cisowianka była bardzo zainteresowana wejściem tutaj, wspieraniem młodzieży. No i mamy ten zakład pod nosem, no.
Pano...
Żal, żal było nie skorzystać, tak? No, rozmowy trwały osiem miesięcy, e, trochę zostały wyhamowane przez no, pandemię kowida, no ale w końcu, w końcu się, w końcu się udało, tak.
Udało się. Sezon otwieramy, pierwszy mecz trzynaście zero. trzynaście zero, powtórzę, to nie jest żart, trzynaście zero. Tutaj to nawet Bayern Monachium wczoraj strzelił mniej bramek Barcelonie niż wasi zawodnicy. Jak to się robi, panowie?
No, e, odmłodziliśmy skład, tak? Jest, jest trener, bardzo dobry trener, e, nowi zawodnicy, którzy prezentują wysoki poziom.
Tak, bardzo.
My jeszcze, no, ja ze swojej strony próbuję tam im e, dorównywać.
Bo też rozumiem, że wiceprezes gra.
No tak, jeszcze tam, jeszcze tak, wychodzę na, na, na chwilę na boisko, ale już chyba coraz mniej, bo, bo pogodzić te dwie funkcje, no to jest ciężko.
Czynny piłkarz.
No i może gra nie była na początku taka, e, jak chcieliśmy, no trochę ta atmosfera i otoczka nas e, stremowała, no ale w końcu się rozkręciło.
Ale to tylko dwadzieścia minut chyba, w po dwudziestu minutach już zaczął się, e, zaczęło się strzelanie.
Tak, tylko dwadzieścia minut, ale dla, te, dla trenera było to aż dwadzieścia minut. <laughs>
E, Dobrze, proszę mi powiedzieć, wzmocniliście, słyszałem, skład, tak? Czy, czy to był cel, między innymi e, wsparcie sponsora, żeby ten skład był mocniejszy?
Tak, na pewno. No, wiadomo, im lepsi zawodnicy, którzy utożsamiają się tutaj z, z klubem sportowym K S Cisowianka Drzewce, no tym, tym lepsze wyniki. No. Chłopaki trenują teraz trzy razy w tygodniu pod okiem trenera, który grał kiedyś w pierwszej lidze. No i są wyniki.
Jakieś plany na ten sezon, z jakieś wzmocnienia? Dostaliście dobre wzmocnienie, mocne wzmocnienie od Cisowianki. Przypomnijmy, że klub sportowy Cisowianka Drzewce. Czy to jest ważne, że tak dobry, tak, no można powiedzieć, bogaty sponsor was wspiera?
Znaczy na pewno tak, no nie oszukujmy się, że piłka nożna, jak i każdy inny sport polega na tym, na sponsorach. Bez tych sponsorów naprawdę ciężko było cokolwiek zrobić, tak więc no ja myślę, że tutaj zarówno prezesi, jak i my jesteśmy pod dużym wrażeniem, że taki, taka potężna firma chce nas sponsorować. A myślę, że my jako od siebie, jako zawodnicy, jako trenerzy, jako zarząd zrobimy wszystko, żeby, żeby temu sprostać i tym wymaganiom, które sponsor na nas nakłada, sprostać. Tak więc mówię, zrobimy wszystko, żeby na pewno w tym roku powalczyć o awans, bo to jest nasz główny cel. A co będzie dalej, to się okaże.
Klub sportowy, w którym mogą grać młodzież, może grać, dzieci, rozwój kultury fizycznej jest tak. Cieszymy się z tego powodu. Ogólnie Ochotnicza Straż Pożarna założyła ten klub osiemnaście lat temu, także cieszymy się z tego powodu, że klub rozwija się, jest samodzielny i ma takiego sponsora jak Cisowianka. To jest takie miejsce i tak samo jak klub sportowy, tak samo i straż. Chcemy, żeby w tym miejscu miejscowa społeczność miała takie miejsce, gdzie może spotkać się, popatrzeć i cieszyć się na klubowymi sukcesami. Tu dwadzieścia lat, tu są organizowane różne imprezy, pikniki, mecze piłki nożnej i dla młodzieży, i dla starszych osób. Zawsze było bezpiecznie i z tego powodu bardzo się cieszymy. Straż zawsze pomaga troszkę tej bezpiecznej, bezpieczeństwa dać więcej chce.
Rozumiem, że jak gasimy pragnienie nawet Straży Pożarnej, to Cisowianką?
Oczywiście, zawsze.
Wieczorek przy mikrofonie dobiega końca, tak samo jak i turniej piłkarski zorganizowany przez klub sportowy Cisowianka Drzewce. Naprawdę warto promować młodzież, warto pokazywać takie wydarzenia, bo one łączą społeczności lokalne, ale również dają szansę młodym talentom na pokazanie się, na zaprezentowanie swoich umiejętności, a może właśnie dzięki takiemu turniejowi ktoś spodoba się na przykład trenerowi Polski i zobaczy w nim talent. Mam nadzieję, że tak będzie, że będziemy mieli z Lubelszczyzny dużo dobrych zawodników. Tego życzę serdecznie wszystkim władzom klubu, zawodnikom i sponsorowi Cisowiance, bo dzięki niej Ten klub ma szansę na bardzo duży rozwój. To był program Wieczorek przy mikrofonie. Wasze zdrowie, jakby, jakby nie woda Cisowianka, dzisiaj chyba nie dalibyśmy rady zrobić tego programu, bo jest naprawdę bardzo gorąco, upały prawie afrykańskie, a jesteśmy przecież na Lubelszczyźnie. Cześć!